Swoje prelekcje i stąd to przedstawię tutaj.
Spotkanie gminnych przedsiębiorców. Okres przedświąteczny stał się jakby pretekstem czy okazją do zorganizowania wspólnego spotkania przedsiębiorców gminy Szemud. Spotkanie zainicjował wójt gminy Szemud Ryszard Kalkowski oraz przewodnicząca Rady Gminy Aleksandra Pesz. W świetle rozwoju gminy, przyszłej trasy S6, która będzie przebiegać przez nasze tereny, warto się poznać, rozmawiać. To przedsiębiorcy są siłą napędową rozwoju naszej gminy, powiedział wójt.
Gmina, która ma prężnych przedsiębiorców, to raz, że są wpływy do budżetu gminy. Druga rzecz to świadczy o takiej potędze gminy, można też powiedzieć. I trzecia, chyba najważniejsza, że daje miejsca pracy. Dzisiaj, jeżeli mamy duże, prężnie działające, nowoczesne przedsiębiorstwa, jakie mamy na terenie naszej gminy, no to przyciąga też właśnie nowych mieszkańców. I to wszystko się zaczyna w pewien sposób uzupełniać. I wtedy się okazuje, że jest i catering potrzebny, bo stołówki jakieś są też potrzebne, rozwija się gastronomia, rozwijają się, za chwilę rozwija się, jak jest gastronomia, to już turystyka się rozwija i to wszystko się praktycznie nakręca. Także przedsiębiorcy to jest siła napędowa, myślę, że każdej gminy, a tym bardziej gminy Szemud.
W ostatnim czasie w gminie zmieniło się wszystko o 100, a nawet o 200%. Jestem pod wrażeniem podejścia obecnych władz gminy do przedsiębiorców, ponieważ przez wiele, wiele lat gmina Szemud nie tylko nie była przyjazna, ale wręcz przeszkadzała w prowadzeniu biznesu.
Czy warto tu mieć firmę i dlaczego?
Dla firm, które zajmują się jakąś produkcją, gdzie nie jest potrzebny, powiedzmy, bezpośredni dojazd codzienny klienta do firmy, to jest niewątpliwie najlepsze rozwiązanie, albowiem po pierwsze jest teren, po drugie, co by nie powiedzieć, pracownicy miejscowi no, niewątpliwie są bardziej zdyscyplinowani.
W spotkaniu wzięli udział także zaproszeni goście z Powiatowego Urzędu Pracy w Wejherowie, z Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, ze Straży Granicznej, z Kaszubskiego Związku Pracodawców, którzy to zwracali uwagę na aspekty prawne zatrudniania pracowników przez pracodawców, o formach zatrudnienia pracowników polskich czy zagranicznych, o inwestowaniu, o wsparciu czy formach wspierania pracodawców. Tematyka bardzo szeroka, póki co ogólna, ale i spotkanie miało posłużyć we wzajemnym poznawaniu się, wymianie doświadczeń czy sprecyzowaniu ewentualnych potrzeb, oczekiwań, możliwości rozwojowych. Następne spotkanie zapowiedziano na wrzesień tego roku.